Ja jestem po klipie, nagraliśmy to, ale ten gnój chyba dolał coś do, do płynu. Nie wiem co on zrobił. Najprawdopodobniej dolał jakiegoś płynu do chłodzenia, bo wyskakuje mi błąd temperatury. Auto cały czas... O nie, zgasło. nie dają żyć, biznesplan rozpiszny musi jak ludzie. Ja A kiedy wiedzą Cię, kiedy odniesiesz sukces? To czy oczy przyjacie za plecami, chcecie widzieć trumnie. Dlaczego synu tak okrutnie... Czarny zty, czarny zty, czarny zty, szybka forsta. Latamia, forza. Nie jadę, serio. Czemu? No po co? No chodź, potrzebuję osoby, która, wiesz, ze mną pojedzie. Potrzebujesz chyba pieniędzy? Nie, nie potrzebuję pieniędzy, potrzebuję osoby, która za mną pojedzie. Na jej pieniędzy na benzynę, no dobra. Co potrzebujesz? Nic, nic, nic. E, słuchaj, e, pojedziesz ze mną. Chciałem mieć towarzystwo. No wiesz, Marek, że ja ciebie bardzo lubię. Wiesz, co mi się nie podoba w tym aucie? Patrz, Czemu? że jak sobie drzwi otwierasz, to nie ma auto do ciągania. Nie dość, że kolor jest nie taki, to jeszcze nie ma auto dociągania. Pojedziesz ze mną no to masz chcieć. A co z tego komenym miał? Oznaczysz mój kanał pod teledyskiem. Twój kanał pod teledyskiem? No dobra, pojedziesz. Mój kanał. Link do mojego kanału tak, będzie pod teledyskiem. oznaczać mój kanał pod teledyskiem. Chodź. Dobra, Zobaczysz jak, jak, jak tam nagrywam klip, tak? Zobaczysz zobacz, jak to się robi. Teraz jest profesjonalny, Też nagrywałem za 50 koła. Za 50 koła, tak? Za 50 tysięcy marek za klip. Tak. A gdzie te 50 tysięcy? No 50 tysięcy już zapłacone. To chyba w tym samochodzie. Płyty! A samochód to co nie liczysz? No, samochód, no to, no to dodaj bańkę, bo na samochód też trzeba było wydać. Milion 50, tak? Dobrze, milion pięćdziesiąt. No właśnie. To co lecimy? Nadal nie ma auto dociągania. No i nie będzie. Chyba, że sobie to kupisz. Moim zdaniem takie auta powinny mieć. Weź to odpal. I jedziemy. Ten dźwięk jest żółty. I jak będziemy jechać, co będzie słychać wszystko? Tak. Maruś, Maruś, powódka. Musimy jechać na teledysk, Mój Teledys. No dawaj, wstawaj. No dawaj. No dawaj, wstawaj. Specjalnie do Warszawy przyjechaliśmy. No dawaj. No jest Serio, nie chce mi się. No dawaj. Serio, mam na 11, jest 10.30, chodź. No nie no nagrasz, chodź. Co ja mam No nie teledysk. Plan. Teledyż. No jak zatrudniłeś jakiś operator to ja mogę ci nagrać. No nie no chodź Marek, chodź. Serio. Po co ja sobie? No po prostu popatrzysz, prestiżowa chata jest. No nie no panie. Ty, panie. Wiesz jaka zajebista chata jest? No to co ja dam robić? No chodź zobaczysz. O muzykę chociażby napuszczał. No to chodź. No, chyba sobie jestem nie robią. Co? No, gdzie jest ten garaż, o którym była mowa? To znaczy? No miał być garaż podziemny. No, jest garaż podziemny. Tak, ale czy ten samochód ma stać obok inny? Miał być zamykany, a nie jest. Ale co nie jest? No zobacz, tak na luzie sobie auto stoi? No stoi sobie, no i co z tym dziwnego, Marek? Nie rozumiem. No to są jakieś żarty, bo teraz tutaj y, naraziłeś samochód na uszkodzenia. Jakie uszkodzenia pogrzało cię? Co zostawiał tutaj? Tam masz miejsce, kretynie. Za tobą, zobacz. Gdzie? No tam! Przestań. Ale tu nie masz żadnych innych aut! Masz dwa miejsca parkingowe! Mogłeś chociaż zaparkować na dwóch! Kretynie, na niczym się nie znać! To zaparkowałem na jednym, bo myślałem, że tak lepiej jest, jakbyś chciał drugie auto podstawić czy coś. A gdzie masz drugie auto? No nie wiem, może byś kupił, skąd ja mam wiedzieć? I tak już jedziemy, dawaj ja Marek! Tak najpierw! Marek, i tak już jedziemy! Mam to w dupie, mam to przestawić na dwa miejsca! Dobrze! Wysiądź! I jeszcze raz wejdź. Ale po co? No bo jedziemy, tak? Tu po co? What the fuck? Za błędy się płaci. Frajerze. Nawet parkować się umiesz No teraz by było elegancko, ale niestety biedny samochód noc spędził na jednym miejscu. O co chodzi tym ludziom? Ja nie wiem, spieszymy się czy nie. No spieszymy się. No, no ciężko... wejdź i wyprzedzaj, no. Ale ciężko widzisz, że blokują pas cały czas. Jest, no jest, nie da się jechać. Przegapiłeś jazda. Przeglięt Znaczy jeszcze masz szansę, znaczy już nie. Przegapiłeś. Przegapiłem. No powinieneś być tam. Marek! mu nie mówiłeś? No to teraz dawaj szybciej musisz lecieć, tak? Zaraz będzie kolejny. W prawo teraz skręć, dobrze skręć. Ty. A co tam jest? Nie wiem czy będzie widać. Co? Stacja. No i co w związku z tym? Masz na zjechać nie interesuje mnie to, że jesteś spóźniony. Muszę zakończyć. Marek. Robić. No chyba Cię pogrzało, no. Jedź na stację, czaisz? Człowieku, chciałeś, żebym pojechał z tobą do tej warszawki, tak? No to masz teraz. No wiesz, ja nie widzę co mam. I weź ich powyprzedzaj, no co, oni będą sobie pozwalali? Jak mam ich wyprzedzić, jak stoimy w pieprzonym kącie? Masz koniku? dwa pasy, tak? No to no, jest tam z skrętów w prawo! No i nie interesuje mnie to. Nie potrafisz jeździć, idioto. Powinniście zabrać prawo jazdy za to. Nie wiem, czy już będzie widać moją stację. O, będzie widać. Tam jest moja stacja. właśnie jedziemy na stację, a ty się frajerze spóźnisz. Ja Maciasz z ciebie specjalnie dorobić, żebym się spóźnił, co? Nie, w ja tylko muszę zrobić. O, zobacz, stacja jest blisko. Dobra, no, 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 dawaj. Drzwi. Trzymaj kamerkę. Po co? No, bo ja muszę stąd. Patrz. Co się stało? O kurde, patrz? patrz jak ma samochód. Patrz jak się patrzy. Patrz, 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 patrz. Co się patrzy? Ten, ten, patrz. To pełna... Nie, zobacz, zobacz jak się patrzy. Co się patrzy? pana gościa. Jak się patrzy. Fajne, co? Ale co ty robisz człowieku? Wszyscy się patrzą. To niech się patrzą jak macam samochód, bo oni tak nie mogą. A dlaczego to auto? Patrz, ale się No znowu ten gościu w kamizelce się gapi. Zobacz, Jaki ma wóz dupy. Nie stać ich, nie stać ich na takie samochody, dlatego wszyscy się patrzą tutaj na mnie. Specjalnie przyjechaliśmy na najbardziej rówliwą stację, żeby się nam nie gapili. Ja myślę, że patrzą się, bo auto jest ładne i dlatego się patrzą, a nie dlatego, że mają buldupy. Jakby nie mieli, to by się nie patrzyli. Tu Marek, ile to kosztuje? Co? To? Ile tu wchodzi? Tutaj? Jak widać, 66 litrów. 400 zł? Prawie. Ogólnie to zbiornik ma 75, czyli jakoś za 400 zł chyba. Tak? No to. Tak. Patrz, ktoś ma nawet buldupy o to, że zalałem sobie za 300 zł. No ale gościa pieczy dupa. Co to znaczy? No ewidentnie no. No rzeczywiście patrzy się na no, ale... Kurde, taką żar żal dupę ściskać, on nie ma samochodu. Ja pierdzielę, że mieć taki ból dupy, to chyba gorzej niż ten służący co? Kto ma większy ból dupy? Ten, ten typ z kamizelką czy kto? Ja nie, nie wiem. Jezu, jak on się gapi, ja nie mogę. Dobra, jadę stąd w Zobacz, patrz na jego no, się. Patrz na jego, jej... jego mordę. Ja pierdzielę, ale się gapi. O cholera. Na razie. No, nadal się patrzy. No dobra, Marek, już. Ja pierdziele. Zobacz, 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 za! za, za no patrz, dobra. Gapi się. No kurde. Ja muszę prowadzić, ja. A nie patrzeć, czy on w gapi się. No to ja najpierw. Papa, pa, pa, jak się gapi? No kurde, już go nie widzę. Ale w każdym razie nigdy nie widziałem większego żablu A nie można objechać? Tak, w sensie. sensie jest ścieżka. Ale pani by mogła trochę na ulicę zjechać i ominąć. Ale jak jakie mam zjechać na ulicę? Ja z dzieckiem nie mogę jeździć po, po ulicy. Ale tutaj nic nie jedzie. No dobra, ale chwilę, pan... Tutaj na przykład można też objechać. Ale nie byłoby problemu. Muszę stanąć na ulicy, proszę mnie nagrywać. To czemu pani zdjęcia robiła nam? Ja nie robiłam wam No jak to nie? nie. Takiego bólu jeszcze nigdy nie widziałem. Wychodzisz? Idziesz? Ze mną? Nie. Dlaczego? No bo nie. No dobra, to idę sam. Tylko filmu nie będziesz myślił. Ej. No? Tu w Krematowie coś się pomyliło. Co mi się pomyliło? To powinieneś błagać mnie, o to, żebym wyszedł. No, chyba jesteś niepoważny, człowieku. No, skoro ja mówię nie, to no. masz mnie błagać o to, żebym wyszedł. Nie, Mareczka. Czego ty nie rozumiesz. No, chodź. No, tak. no chodź, Maruś. Jeszcze, jeszcze. Chodź. Nie. Proszę. Nie. Proszę. No dobra, mówię ci. Kurde Nienawidzę wychodzić. Taki ładny samochód a ja muszę z niego wychodzić. Chodź zobaczysz chatę, do chyba Co? W lepszych miejscach bywałem. W lepszych miejscach bywałeś? No tam defek to. Od boku się tu wchodzi? No od boku. Pa, to jest twój złom? Nie no w ekipy filmowej, chodź. Jakiej ekipy filmowej? No ci co nagrywają teledysk Słabe to le. No to chodź zobaczyć w środku, w środku wygląda dobrze. Nie wiem czy ja chcę wchodzić. Ale jaki masz problem, no. Pa Co? tutaj? Co ze psutek? No zobacz, pokruszony. Ale co jest pokruszony? No tutaj. Ja nie widzę, żeby tu cokolwiek było pokruszone. No zobacz, zobacz, patrz, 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 jakie odłamki. Ale Widzisz? to miało tak być, człowieku. Takie gówno zrobili. Dobra, chodź Marek do środka. Przestań pieprzyć. Ja nie mogę, jaka żenada. Ale co, co ci tu przeszkadza, tlenada? człowieku? Człowieku, dopiero tu My weszliśmy. Chce tyle nie dociągnięć. Dziury w ścianie. Dziury w ścianie. O, ty chcesz tutaj teledy skręcić? No a co ci tu Zobacz jak to jest ładnie. No, idźcie, przejdź, do holu. A to... co? Co? Brud, smród i ubóstwo. Ile to ma? 300 lat? 400? No to właśnie dlatego jest drogie, człowieku. Fuj. Po prostu fuj. Wiesz, A, ten dom jest mega ładny. O co ci chodzi? Co woda? Co woda? Nie nałóż. No. Ale tutaj chyba są jakieś jaja. Ta chata jest tak mała, że nie mają miejsca, żeby gdzieś to wrzucić indziej? Fortepian? No tak. No nie wiem, może na, y, dlatego, że akustyka jest i na salon się rozchodzi na no, po całym domu, jeżeli ktoś gra na pianinie. No nie, po prostu nie mają miejsca w tej chacie, bo jest tak mała i po prostu musi stać na środku rozwalony. Ty jesteś chory człowiek. A to im się z lasem chyba pomyliło. W sensie? Drzewa na chacie. No i co z tego, że drzewa są w domu? No człowieku, ja tu miałem przyjść. Nie zaraz. Co ci zgnije? Te drzewa. A dlaczego mają zgnić? Człowieku, ja tu przyszedłem kręcić teledysk, a nie oglądać Ale chatę. Nie, nie się tutaj zgnilizną. jedzie. Jaką zgnilizną? I kałem. Kałem? Tak. Ty chyba jesteś chory, niepoważny jakiś, tu jest bardzo ładnie. Co tutaj mieszka? Zwierzęta, że srają wszędzie? Ty Jesteś nienormalny. Jesteś ja gówno czuję. Perfidny kał. Ogarnij dupę! Tu, tu ładnie pachnie, o co ci chodzi? Ty masz po prostu ból dupy chyba ja o coś. Ból dupy. No, masz No masz Ja po prostu oceniam Tak jak? Tak jak... jak... Nie, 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 nie. Nie, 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 masz ból dupy, tak jak ten facet z rana miał ból dupy auto, tak teraz ty masz ból dupy. A czy ja się na cokolwiek patrzę? Ja mogę tutaj wejść za zamkniętymi oczami. Dobrze, nieważne. Eee... Nie, nie chcę na to patrzeć, nie chcę żeby mi oczu wypadło, dno, po prostu dno No ale co? O co Cegła, wiesz kiedy się cegły używało? 600 lat temu 600 lat temu cegły się używało? Który pradziadek miał chatę z cegły? No i co w związku z tym? 600 lat temu się ale używało Ale cegła jest droga, zamknij dupę, cegła sama sobie jest droga, nie wiem jaki ty masz problem człowieku Cegła to nawet nie jest wyśnichowane, to jest po prostu cegła z jakiejś rozbiórki Ty jesteś chory A ten stół? Co stół? One już nie są modne. Dobra człowieku, ja już sam skończyłem konwersację, bo Nie jestem mi się ciebie nagrywać. Nie chce mi się ciebie nagrywać. A nagry tutaj na ścianę ich nie było stać, że są schody odsunięte, tak? Nie wiem, moim zdaniem ten dom jest idealny do teledysku. To jest poziom to na. Nie wiem, e, czym też jest człowiek. To. Co? No zobacz, no zobacz. Aż się prosi o komentarz. Co? Las w środku domu. A to <laughs> studnia. Jaka studnia? Ziemię mają. No, i co, co, co w związku no z tym? To ziemię chacie ziemi? sobie postawił. No i co z tego? A te drzwi? Co drzwi? To jest atrapa. To nie jest atrapa. Zobacz. No i co? To, to musisz wyjść na filmie. Chyba to, jesteś niepoważny. Że niby atrapa. Kto tam krzyczy? No, dźwiękowcy. I od nagrywania. I co oni tam mówią? No nie wiem. To nawet lepiej, że ktoś tam krzyczy. Bo ja po prostu stąd pójdę, tak? No dlaczego stąd wychodzi? No, człowieku, nie, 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 nie. ty masz ze mną zostać. Po co mam tutaj zostawać No, A to co to. Wiecie, że takie schody ostatnio widziałem? Gdzie? Kolega mi wysłała zdjęcia z więzienia. Z więzienia? Może niby w więzieniu takie schody są? Identyczne. Wszędzie jest tutaj ser. Wszystko jest wszędzie porozwalane. Bo ekipa filmowa po prostu porozkładała graty. Nie stać na ręcznie malowane, nie stać. Ale to jest ręcznie malowane. Nie jest, nie jest ręcznie malowane, absolutnie. No, no oczywiście, że jest ręcznie malowane, tylko. ty I ty mamy tutaj kolejne drzwi, które są atrapą, tak? Zobacz, ja. kolejna atrapa. Nie, tam nie dotykaj. Trapa? Powycinaj to wszystko z filmów, tak? Ty jesteś ku pani poważny. Może ja stąd po prostu sobie wyjdę. Myślę, że tak będzie najlepiej dla mnie, dla ciebie. Skoro ty potrafisz powiedzieć na gówno, że jest piękne, to ja nie wiem, w którym ja żyję. Dziękuję, tyle mnie tutaj widzieli. A o samochodzie do teledysku zapomnij. No, nie, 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 nie. Ty mi musisz dać samochód do teledysku. Gdzie leziesz? Jeszcze tutaj widziałem coś takiego. Co? Najtańsze alkohole, z byle jakiego monopolowego. Człowieku, samochód do teledysku. Rozumiesz? Jaki samochód do teledysku? Potrzebuję samochód do teledysku. Mój samochód nie będzie stał na tle takiego brzydkiego domu. To jesteś... jest. wstyd. Nie dość, że mnie ośmieszyłeś już z tym czerwonym kolorem, to nie zamierzam dalej się ośmieszać, tak? Marek, nie dość, że cały dzień zrzędzisz mi. Uniemożliwiać nagranie klipu. Proszę wyjść z tego auta. Nie, ja się świetnie bawię. Wyjdź, bo musimy nagrać scenę. Ludzie czekają, czaisz? Nie, nie dam wam mojego samochodu. Ludzie czekają. Mówiłem, że nie dam, to nie dam. Wieku. Ile można na ciebie czekać? Ty jesteś jakiś chory psychicznie. Słuchaj, Marek Noju, wysiadaj już daj spokój, z tym cieprzonym clipem nigdy nie wygłosznie. Nie. Nie dam ci samochodu, to jest moje auto. No chyba ci pogrzało. Nie ma kręcenia teledysku w moim samochodzie. Co ty chcesz? No chcę nagrać to. Nie, idź stąd w cholerę. Ej no skąd tego debila wzięliście? W sensie jego? Nie debila. Ciebie, z choimki kwa wzięliście? A to jest swój samochód, ja nie zamierzam używać tego samochodu do teledysku. Jak chcecie sobie wypożyczyć to proszę bardzo, 3000. Ty jesteś nie normalny, Marek. Mi jako przyjacielowi nie chcesz pożyczyć. Jakiego przyjacielowi? No jako przyjaciel ci jako komu. Żegnam. Jesteś żałosny. Opór żałosny. I co, nie masz zamiaru wyjść? Nie. Dlaczego nie masz zamiaru wyjść? Ludzie czekają. Nie interesuje mnie to, że za mną jest 20 osób, które czekają, aż wysiądę z auta. Serio. Jesteś żałosny. Człowieku, cały dzień tutaj czekałem. Człowieku! Cały dzień ci Ja miałem nagrywanie teledysku. No właśnie, to chociaż teraz mi odstąp. To nie jest takie łatwe zadanie, żeby komuś tak uprzykrzać życie. Wyświadczes z styku k... Klipu klip musimy no, nagrywać to? Co, śmieszne <grywa> Nagrywajcie frajerzy, ale ci policzę za ten samolot. Ja jestem po klipie. Nagraliśmy to, ale ten gnój chyba dolał coś do, do płynu. Nie wiem co on zrobił. Najprawdopodobniej dolał jakiegoś płynu do chłodzenia, bo wyskakuje mi błąd temperatury. Auto cały czas... O nie, zgasło. K***a. Jeszcze stoi za mną facet będę się próbować to odpalić Nie wiem, coś się psuło. No pierdol Co mam zrobić? Lawotę będę musiał wziąć Dolał mi czegoś Dolał mi czegoś na 100% Myślałem, że ten człowiek jest normalny, ale pieprze to no i co mam teraz zrobić? Jestem w środku innego miasta i nie mam pojęcia w ogóle co zrobić. Stoi auto. Jestem w środku nie swojego miasta. Nie wiem dokładnie gdzie. Nie wiem co mam zrobić. Pieprzony gnój. Pieprzony szmaciarz. Czwarta w nocy. Czwarta w nocy. Auto gasło mi 15 albo nawet więcej. 20 razy. Ledwo co tutaj dojechałem. Pieprzony szmaciarz idę mu wygarnąć co o nim myślę. Jest zwykłym sz. W tym gnoju pieprzony. A ci Ty szmatławcu Co dolałeś? Co dolałeś szmato? Co dolałeś? Co dolałeś? Nie ma tu miejsca dla Co dolałeś? Co dolałeś do Nie mieści się tutaj. Co dolałeś do zbiornika szmatławcu? Ja? Co, do co dolałeś? No pytam się co dolałeś! Ale no, do jakiego zbiornika? No do dupy, a nie do zbiornika! Co dolałeś? Skoro do dupy, no to do dupy. No może do dupy sobie nalałeś. A do jakiego zbiornika? Do zbiornika. Dobrze, proszę. Odchodzenia, co co, co nalałeś? Ledwo tu dojechałem. Do widzenia, żegnam pana. Co, do, co dolałeś? Pytam cię. No, do widzenia, to są drzwi, tak? Do widzenia. Odpowiadaj, co dolałeś? Ja? 7 godzin wracałem. Szmatławców. Coś coś nie mój krok. No i taki zadowolony jesteś z siebie? Ale dlaczego? Co, co dlaczego? Słuchaj, kogo to jest samochód? No twój. Mogę robić sobie z nim co chcę, co mi się tylko podoba. Ale to ja ci go odstawiłem. Mogę go zostawić i wziąć taksówkę, ale Mogę wy, wyobraź sobie, że byłem tak uprzejmy i ci go odwiozłem na tutaj. Dlatego no, pa... ja to wykorzystałem. Warto być z A co Warto dolałeś? Być... A może sobie silnik rozpieprzyłeś, Co tam dolałeś? Nawet nie. No, energetyka no. Do płynu dochodzenia dolałeś energetyka? Pięć energetyków. Jesteś chory psychicznie, to... a wiesz, że mogłeś rozpieprzeć silnik? Ale to rudbule były, to mocne, dobre. Ale to mogłeś silnik rozpieprzyć no po cholerę jechałeś Co po cholerę jechałem? No Człowieku, cały to dzień, to... cały dzień, cały pieprzony dzień Uniemożliwiałeś mi nagranie klipu Robiłeś wszystko, ja żebym nie go nie nagrał Jechałeś nie jechać, to po pierwsze, po drugie nie chciałam tutaj jechać, a po trzecie nie chciałem tutaj jechać I to jest mój samochód, będę sobie robić z nim co chcę Dobra no <grym> I proszę ten lokal opuścić mieszkalny, tak? ze zeserany Ijota. No idziesz spać z kretem. Dobranoc wszystkim.